Gdzie można zobaczyć takie materiały, jeżeli nasi klienci chcieliby obejrzeć albo dotknąć tą tkaninę, bo też zdjęcia, prawda, na, na komputerze to nie to samo, co, co fizyczny dotyk, że tak powiem, tej tkaniny.
Mhm. No tutaj bardzo dobrej rzeczy, dobrą rzecz poruszyłeś, Grzegorz, bo no ja też jestem facetem, a faceci trochę z wyobraźnią mają trochę gorzej, co do kolorów przede wszystkim, ale tutaj <laughs> może nie wszyscy. Natomiast zawsze jestem osobą, która lubi dotknąć, zobaczyć, sprawdzić, dopiero się przekonać, czy to jest to, czego szukam. A oczywiście możecie sobie zobaczyć zdjęcia, głównie kolorystykę tkanin na Modnie w Oknie, tak, kropka p l i tam te tkaniny wszystkie widzicie.
Dokładnie tak.
Natomiast no, nigdy, tak uważam, ja przynajmniej nie zastąpi tej tkaniny na żywo. I tutaj dwie drogi Wam proponujemy. Pierwsza jest taka, że możecie właśnie za pomocą tego portalu modnie w oknie kropka p l zobaczyć te tkaniny, ale je sobie zamówić. I możemy Wam te próbki dostać właśnie do domu. Czyli po wskazany przez Was adres, wskazane próbki tkanin, żebyście mogli je sobie przymierzyć, zobaczyć, jak zasłaniają, czy Wam pasują do wnętrza. To jest pierwsza droga. Natomiast druga, zapraszamy do naszych właśnie partnerów handlowych, do naszych doradców, którzy posiadają u siebie w salonie katalog, w którym jest, który, w którym są umieszczone tkaniny. I słuchajcie, bo to jest tak, że Wam się coś może spodobać wizualnie na zdjęciu i zamówicie te próbki, ale jednak fizycznie to nie jest to. A u partnerów naszych właśnie, których my Wam polecamy, możecie zobaczyć cały przekrój naszej oferty. A słuchajcie, tych tkanin jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, bo jest ich ponad sześćset, z tego co ja dobrze pamiętam, że jest ich do wyboru i do koloru. Także zapraszamy też do naszych partnerów handlowych.
Dokładnie tak i, i tak jak Krzysiek tu wspomniałeś, do zamawiania też próbek, bo to jest darmowa usługa, także możecie wybrać sobie kilka tych tkanin, porównać później czy w kuchni, czy w salonie, prawda, i zobaczyć, jak to, jak to będzie wyglądało.